Siemanko widzowie, z tej strony Lemon. Gramy sobie dzisiaj w Minecraft. Nagrywałem jeden odcinek na zapas, ale mi się nie chciał, nagrałem go, ale potem sprawdzam go, a go nie ma. No i to było dziwne. No i się nie wrzucił odcinek, jak budowałem jeden taki duży budynek w Minecrafcie budowałem, bo nie chciało mi się na survivalu tych wszystkich bloków zbierać, bo to by zajęło troszkę długo. O! Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba. Wiem, muszę zrobić te rzeczy. Mam te bloki jeszcze zbudować, ale nie mam drabiny. To jest takie problemy. Dobrze. Jeszcze tutaj ten, zrobimy ten, no właśnie, farmę musimy zrobić przecież. Bez farmy bida. <laughs> Robimy farmę. No to musimy zrobić farmę. Mm. Zrobię troszkę. Dobra. Musimy wziąć bloki do farmy. To jest troszkę... Yy, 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 wiem, najpierw yy, lepiej naprawmy to, bo to jest yy, jakiś tutaj miasteczko. Tutaj naprawmy to i będzie już takie. Nie, już będzie będzie tego, nie wtedy przed chwilą. No i ten, i ten, no i ładnie. Okej, już wygląda ładnie tam. No ten, ten wielki różowy blok. Ten rozwalę? Nie wiem, rozwalę, czy nie. Nie, nie rozwalę, bo to będzie moje stanowisko wtedy mojego starego domku, bo ja teraz będę mieszkał na tym piętrze. Ten cały, że robię niby malutki, to będzie cały mój dom. No i sobie zróbmy tą farmę. Tylko, tylko gdzie? O, mam pomysł. Mam pomysł, trzeba wodę rozlać, tych wszystkich i wtedy rozwalę i trawę. Wtedy będzie dobrze. Okej. Okay. Tutaj, jeszcze będzie. Kropki żółte. No trochę to muszę postawić.
Okej, okej, krówki się jedzą. Wszystko się wywala. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, No i deszczyk się załączył. Normalnie Herobrine ma znam to nie wiem, wow. Aż dziwna to. Wow. Ekrany tu się wyrąbały. Dobra. To będziemy tu budować tą faremkę malutką na razie. Albo nie. Widzowie, ja teraz włączam survival. Tylko wezmę sobie rzeczy do budowania farmy. O, to dywan. O, to, no tak, to jest dywan. Pum, pum. O, i teraz będziemy rozwalać ten drzewo na survivalu. Ale raczej się przyda następna łopata. No wiem, żelazem jest naszą łopatę, no nie, wezmę diamentową łopatę. No sorry, że ciągle oszukuję i biorę z craftiwa rzeczy. No ale żeby wybudować, to potrzeba. I później to wezmę, potem pójdziemy na jakiś tam odcinku, że jak mi te diamenty, to robimy te diamentowe rzeczy potrzebne, bo żelazne się zbyt szybko psują. O, ładna dolinka. Ja za górą nie byłem tutaj, ładnie. Krówka. No, tylko muty, mu, mu. Jest mu króweczki. Ty mu króweczki, a ja będę tutaj. Ten odcinek nie będzie za długi, tak jak zwykle takie dziesięciominutowe. Chyba że tym razem jeśli, jeśli chcecie dłuższy, to napiszcie w komentarzu, ale nie dłuższy niż czternaście minut.
No ja nie muszą być, nie mogą być piętnastominutowe, to się nie będzie dało wrzucić. Nie wszyscy nie wiem dlaczego. Skoro może być trzydzieści minut nagrywania, a ja nie mogę. No nie będziemy tylko dla treningi, nie wiem, ile staków sobie będziemy mieli. Bo trochę długo trzeba powiedzieć. Ojej, a, tą farmę to może zrobimy w następnym odcinku, a dzisiaj tylko wykopiemy. Okej, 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 okej. Tutaj widzowie kolejne dni będziemy starych odcinków, ja tylko mam nowe odcinki, nie mam nie wiem, dość odcinków starego Kevina Brawl Starsa. Bo ja takich odcinków starych nie wrzucam, ja tylko nowe wrzucam. I tyle. Niektórzy to nawet nie wrzucają na YouTube'a odcinki, tylko na YouTube'a, to jest bardzo dziwne. Ja myślałem jeden raz, że to są jakieś ten montaże w filmach i jakieś dodawane efekty, a to po prostu TikToka po prostu wzięte filmiki, że ja nie rozumiem zupełnie tego, jak ktoś tak w ogóle robi. No nie wiem, kto to robi. Ding, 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 ding. O, jeszcze polecam. Wbijajcie na kanał mojego kolegi Piotrka. Tam też nagrywa na YouTube'a. Jak wiecie. O, i oczywiście wiem chyba, że to będzie oglądała Wiktoria, czyli koleżanka Zuzi, mojej siostry. To będzie oglądała właśnie ona, to pozdrawiam cię, jeśli będziesz się śmiała z mojego filmiku. Haha. To było śmieszne film. No, napisz komentarz lepiej, jeśli się śmia. Wiktoria, powiedz, jak to oglądasz, to napisz komentarz, czy się śmiałaś z mojego filmiku, czy nie. Haha. Napisała, jakby to napisała, to by zrobiła może. To Wczoraj ogólnie trafiłem parę. Nie wiem jak. Bo ja teraz tak mam w rolu, że to nie, że wczoraj był pierwszy kwiecień, to, no to ja zawsze co miesiąc trafiam inną postać, bo wczoraj pierwszy kwiecień był nowy miesiąc, trafiłem nową postać. Co miesiąc trafiam jedną postać ja. Ja co miesiąc trafiłem, że trafiam postać, Griffa trafiłem co miesiąc, yy, ale Tarę to chyba co dwa miesiące, za dwa miesiące trafiłem. Tutaj kopiemy, teraz, ej, ile ja już tych staków mam? Ja nie mogę, ile tych staków. Nie wiem, ile tych staków było. pięćset staków normalnych tego mam. Na pewno teraz mi się... Nie, ile jeszcze tego? Nie wiem, ile tego złotego dirta to jeszcze będzie, bo zaraz się pożygam tym dirtem. Bo za dużo jego. Nubek, Nubek, jakby tu przyszedł, to normalnie by wybudował mi całe miasto z dirta tutaj. Tyle dirta bym mu dał, żeby był w raju ten Nubek. No Nubek nie wytrzyma. Po prostu nagrywają na YouTube o Nubka, to nieprawda, to są same skamy, więc nie, więc nie wierzcie, że to jest prawdziwy Nubek, jakaś postać z Minecrafta, tylko po prostu to jest ktoś, jakiś kolega youtubera, który się przebrał za Nubka z innym dźwiękiem mikrofonu i tyle po prostu. Więc to są same skamy. To niby Nubek, Nubek ma pięć lat, tak naprawdę nie, bo ma dwadzieścia. Nubek może ja mówić może nie, nie pięć lat, tylko chyba dziesięć lat. To by nie mógł nagrywać na YouTube. To wykopiemy. To może już się pożegnamy. Akurat się żegnamy, kiedy deszcz pada. <laughs> No dobra, to więc zostawcie suba i lajka. Naprawdę. Polecam go kiedyś podkreślić na miesiącu. No i się żegnamy.